Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Przygody z Wot. Jesteśmy na teście aktualizacji zero osiem dziesięć, nie pomyliłem się. No i bierzemy sobie na tapetę nowe drzewko japońskie, a zaczynamy od zwieńczenia tego drzewka, czyli od S T B jeden, jest to Medic mm, japoński dziesiątego tieru. Troszeczkę o jego dziale, sto pięć milimetrów, charakterystyka widzicie, dwieście pięćdziesiąt osiem penetracji normalnym pociskiem, trzysta dziewięćdziesiąt obrażenia. Według mnie dobra penetracja na złocie trzysta trzydzieści, także nie będziemy mieli problemu z przebiciem się przez jakiś czołg. trzysta dziewięćdziesiąt obrażenia to jest prawie tak jak dziesiątka y, amerykańska. Ona ma tam średnie czterysta, tu mamy trzysta dziewięćdziesiąt, o dziesięć mniej, bardzo ładny damage. No, działo zaliczamy do plusów. Minus pancerz, oczywiście jest to czołg średni, ma bardzo, bardzo słaby pancerz, sto dziesięć z przodu w najtwardszym miejscu, trzydzieści pięć po bokach i dwadzieścia pięć z tyłu, to jest pancerz kadłuba. Wieża dosyć opływowa, przypomina mi kształtem żółwia, skrupę żółwia. Mamy z przodu sto trzydzieści dwa milimetry, z boku także sto trzydzieści dwa, no a z tyłu trzydzieści siedem milimetrów. To są statystyki dla najgrubszych miejsc pancerza. I już zaraz przetestujemy oczywiście moduły, takie jak widzicie, standardowe, apteczka i tak dalej. Polecimy bitwę, zobaczymy jak spisuje się ten Medic w akcji. Słyszałem, że jest podobny troszeczkę do Leoparda. Zobaczymy, czy jest lepszy, czy też nie. Mamy e, mapę Bagno. No i zobaczymy. Rzuciło nas po lewej stronie. Sporo T D-ków, po pięć, po pięć tu mamy cztery, pięć T D-ków przy drużynie przeciwnej. Mamy też S T B jeden, zobaczymy jak to się spisuje.
Prezentuje się bardzo ładnie. Więc tak. Jak widzicie, opuszczanie działa ma bardzo dobre. Ma nos na kwintę, można powiedzieć. Nos spuszczony na kwintę. Momencik, wyłączę tutaj parę rzeczy. Um, i możemy teraz jechać. Opuszczanie działa było dobre, podnoszenie działa wydaje mi się, że też bardzo ładnie to wychodzi. Także depresja działa na plus. Dosyć szybki, dosyć zwrotny, jak na Medzika. Rzeczywiście podobny troszkę do Leoparda, chociaż wydaje mi się, że Leopardem grało mi się lepiej. Ale to dopiero początek. Mamy już przebicie. Pięknie tu się zachował. Też obiekt, a? Działo rzeczywiście jest dobre. E, plusik dla tego e, plujka pestek. No a pancerz jest niestety minusem tego czołgu. No ale nic, zobaczymy. Pogramy bez pancerza. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Obrażenie, penetracja dobra. Aj, pudło, mogłem chwilkę poczekać, chociaż ten batchat już tam nawet dingłem wierzą coś. No proszę. Rzeczywiście opuszczanie działa masakrycznie. Opuszczanie działa jest masakryczne. Jakby ta wieża jeszcze ciut miała więcej pancerza. Aj, coś tam pruje z przodu. Wyjechałem jak jakiś bohater sam. Oczywiście wsparcie miał kolega obiekt. No tak. Szybkie przeładowanie. Ojej.
A zobaczymy, postrzelamy chwilkę za złoto. Nie powinienem mieć tu problemu z przebiciem. Chyba że już naprawdę widziałem różne kwiatki w tej grze, więc... Co tam jeszcze się trzyma? M X pięćdziesiąt B. Trafiłem jakiś coś. Ale nie trafiłem A M X pięćdziesiąt B niestety. Ostra kampa postawiona na A osiem. Przejedziemy przez bagno, zobaczymy. Depresja działa tutaj, e, jest na moją korzyść, więc spróbujemy zrobić hulldowna. Jakby to miało jeszcze troszeczkę więcej pancerzu. Pancerza, pancerzu, na wieży. Pancerza. To by było super.
The rangefinder took a hit. We can only shoot close targets.
S T B jeden gdzieś tam jest. Się zakampił <clears throat> z tyłu.
The periscope is fixed, but it's still fragile.
Gdzieś się <laughs> odbywa bitwa, niestety mnie tam nie ma. Dlatego muszę już tam jechać. Już tam jadę, musicie chwilę poczekać. A M X pięćdziesiąt.
We didn't even scratch them.
Nie przebiłem pięćdziesiąt B za złoto. Masakra. Przynajmniej już wiem, gdzie był ten S T B jeden, który wcześniej mnie ukąsił. Ajajaj, nie podniosę do niego działa aż tak. Blind. I teraz trafiłem, czy nie? Przydałoby się wyświecić tutaj tego A M X-a pięćdziesiąt B.
Tak jest, tak jest, tak jest. No. Uciekł, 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 uciekł. A S T B? Można się utopić w szklance wody tym czołgiem. W kałuży w sumie. Pojedziemy na S T B, zobaczymy, jak to wygląda. Ale podsumowując troszeczkę ten czołg. Typowy czołg wsparcia, typowy med, dobre działo, dobra depresja, słaby, słaby pancerz. Ale da się nim grać, dosyć przyjemnie się nim gra. Jest też szybki. I zwinny dosyć. No i dobrze, koniec bitwy. piętnaście dziewięć. Tak jak wspomniałem, typowy medzik, szybki, zwinny. Um, dobre działo, dobra depresja działa. Y, jego kształt wieży pomaga robić hull downa. Troszkę tamten um, mógłby być większy pancerz na tej wieży. Y, minus to właśnie jest ten pancerz dosyć słaby. A tak, to bar-, Medzik mi się podoba. Ocena na plus. To wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków, gdzie będziemy testować inne czołgi japońskie. To wszystko. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!